Witam wszystkich ponownie, z tej strony Japko. Teraz zajmiemy się inną mapą. Spróbuję, spróbuję przybliżyć wam, jak grać na mapie Westwood. Pewnie jest to wam znana mapa. Jest bardzo fajna i zawiera bardzo wiele miejsc, w których właśnie można ciekawie sobie rozegrać tą rundę. Zaraz spróbuję je pokazać. Może wejdziemy teraz dla odmiany do terrorystów. Znowu nie grzeszymy F P S-ami. No to tak, zacznijmy od tego, że respimy się w miejscu, gdzie jest tak, taka, pewnie wiecie co to jest, ja nie wiem, to jest, a już wiem, to jest taka wieża ciśnień. <clears throat> No i w tym miejscu bardzo dużo osób też kampi, które wychodzą z C T właśnie. Jeżeli mają A W P, to właśnie tutaj sobie przykucają i czekają, aż wyjdziemy z tamtego daszka, jeżeli jesteśmy w terrorystach, tak? I oni tylko czekają, żeby, żeby nas zabić praktycznie. Jeżeli ma, mają spadochron, to dolecą tamtego daszku, jeżeli nie, to nie, nie dolecą. Tutaj na tej mapie mógłbym pokazać bardzo, bardzo przydatną rzecz, wskakiwanie do okienek, ponieważ zwykle odbywa się to tak, że ktoś staje przy okienku, wskakuje i bardzo długo się do niego wtłacza. Jeżeli skoczymy tuż przed okienkiem, to przelecimy je całe w ten sposób. To nie zawsze się udaje, ale można to wyćwiczyć i to jest bardzo przydatne niż właśnie takie, jak teraz zrobiłem. O właśnie, takie długie przechodzenie. Tutaj. Bardzo dużo na Westwoodzie jest budynków, jak widzimy. Każdy z budynków ma osobną topografię w środku, osobno jest rozmieszczenie. Na przykład tutaj w, mamy, jak widzimy w General Store, mamy tuż koło B S a, mamy różne książki i regały, na których ludzie też lubią kampić, na przykład na regale stoją i obstrzeliwują, lub tutaj na stole też i patrzą na to okienko, albo tu zanim wyjdziemy. Mnóstwo, po prostu mnóstwo jest tutaj miejsc, gdzie mogą, gdzie mogą ludzie właśnie skampić sobie i, i tylko na nas czekać. Tutaj przed B S-em jest taki wózek, przy którym raczej nikt nie stoi, chyba że ktoś przebiega akurat z res tutaj z B S-a do tam do tego, do tego budynku białego i wtedy też próbuje się jakoś za nim schować, ale to nie jest, to nie jest ważne. W tym budynku, jak widać, jest drabina, po której lepiej wchodzić po cichu, jeżeli ktoś już jest koło B S-a. Tutaj nie, w sumie bardzo dużo osób, właśnie tego się spodziewajcie, jeżeli jesteście w C T i ktoś wam podłoży pakę, to bardzo często się spodziewajcie, że właśnie tutaj ktoś będzie, gdzie ja jestem i będzie tylko czekał, aż zaczniecie rozbrajać i was po prostu zabije. Albo, albo, albo po prostu wejdzie na dach I z dachu będzie was ostrzeliwać, ale bardzo często się to zdarza, że na ten dach ktoś wejdzie i będzie was z niego chciał zabić, więc bardzo jest niebezpiecznie, jeżeli ktoś tu podłoży pakę, ponieważ w bardzo wielu miejscach mogą oni, mogą oni tylko na was czekać, żeby was zabić. Tutaj dalej jest też następna drabina. Tutaj i tu też w sumie teoretycznie jest miejsce do, do, do poczekania sobie, ale jest raczej mało używane i nie warto o nim mówić. Tutaj z tego daszku można bardzo łatwo skoczyć na dół i zająć się paką, która została podłożona tutaj w salonie. Ponieważ jeżeli ktoś podłożył wam pakę, a jesteście akurat na dachach, to jak zejdziecie na dół, to po pierwsze możecie ruszyć drabinę. On was usłyszy, a po drugie on będzie na sto procent prawie że kampił tutaj albo tutaj. Właśnie w tych miejscach kampią, jak podłożą pakę. I dlatego bardzo przydatne jest to, że jak jesteście na dachach, oj, to właśnie skaczecie sobie tutaj bardzo po cichu, można to zrobić, zawsze jakieś uderzenie będzie. I właśnie stąd przejść tutaj i zabić kogoś. Jeżeli natomiast, natomiast to wy podkładacie pakę, to podkładacie pakę, uciekacie na górę i jeżeli ktoś wchodzi tym wejściem, tym przednim, uciekacie na górę głośno, żeby on wiedział, że wy tu jesteście, on, on na dziewięćdziesiąt procent tu za wami pójdzie. Wtedy wy po cichu przemieszczacie się tutaj, jeżeli jest spadochron, to używacie go, jeżeli nie, to stukacie mocno i szybko wbiegacie tu i go zabijacie. To jest naj, najbardziej skuteczne, bo tego się najmniej spodziewa praktycznie. Tutaj też bardzo często zdarza się tak, że y, terroryści idący od swojego respa właśnie idą tym tunelem i żeby zabezpieczyć ten tunel, można teoretycznie zostać tutaj na górze, gdzie zaraz pójdę. Ale jest jeden mankament. Jeżeli mają A K na przykład, albo jakąś ten broń, którą mogą przeskanować bardzo łatwo, to jeżeli stoicie tutaj, to dziewięćdziesiąt procent, że pozbawią was większości H P. Naprawdę, bo bardzo łatwo stamtąd jest kogoś zabić. Sam to zresztą wam pokażę zaraz. Tutaj, w tym miejscu. Właśnie o to chodziło. Zaraz pokażę resztę, skończyła mi się runda. Bardzo często się tak zdarza, że wybiegający z respa C T biegną od razu do tych drzwi, żeby sobie skrócić. Wtedy możemy ich stamtąd zdjąć jakoś, możemy się czaić na to, ale nie wiadomo nigdy, czy nie wybiegną tędy w paru i nas nie zabiją, więc to też jest mankament i jest niebezpieczne. Jeżeli założymy, że wbiegli tutaj do tych drzwi, możemy szybko przebiec tutaj, wskoczyć i ich po prostu pozabijać, jeżeli jest to, jest to możliwe w jakiś sposób.
Na ten, stamtąd można przejść na ten daszek, z którego tutaj można przejść. Jeżeli ktoś podłożył pakę tam, tu jest bardzo dobra kampa dla A W P na przykład. Ktoś z awką może sobie tutaj kampić, jeżeli nas jest dużo. Tu jest szubienica, ona jest w ogóle niepotrzebna i nikt z niej nie używa. <laughs> Znaczy, pewnie kogoś by na niej powiesili, ale... Ale że się nie da, to raczej z niej nikt nie korzysta. Teraz pokażę, jak wychodzą terroryści. Jak terroryści wychodzą, to mają praktycznie dwie możliwości, albo, albo trzy w sumie. Albo lecą na górę z awką, albo z czymś podobnym, albo lecą tam do tunelów, albo lecą po prostu tędy. Tędy i w sumie, w sumie też często wskakują tutaj na górę, ale to jest, to jest już pewna śmierć, bo tam zawsze większość C T jest ustawiona na dachach i nas tu zabijają. Można też zejść tu na dół i na przykład tutaj i na ten daszek i też można łatwo zdjąć tych ludzi wychodzących z tamtego okienka i można się zaczaić na tych, którzy patrzą na górę. Też bardzo przydatna jest ta funkcja na Westwoodzie. Na Westwoodzie jest mnóstwo, mnóstwo po prostu miejsc, gdzie można skampić, gdzie można, gdzie można kogoś wykiwać na szybko. Naprawdę. Na przykład dajmy na to w tym budynku, jeżeli terroryści idą, się w terrorystach, to łatwo kogoś zabić właśnie, oni skupieni są zwykle właśnie na tych, co wchodzą na tamten dach i możemy szybko kogoś po prostu zabić. Tutaj na tym dachu albo tam kampiących i czekających, aż ktoś wyjdzie z tunelu. Długo by mówić można o tej mapie, ale po prostu w skrócie trzeba się orientować bardzo o jej topografię i, i to, jak jest zbudowana, żeby móc szybko reagować. Jeżeli na przykład wiemy, że ktoś jest w tym budynku, nie mamy do niego, nie mamy do niego dostępu, możemy oczywiście wejść przed nimi drzwiami, ale wtedy, wtedy jest nas łatwo zabić. Natomiast łatwiejszym sposobem, znaczy przynoszącym lepsze efekty, jest właśnie wskoczenie tutaj i spróbowanie wskoczenia na tamten daszek. I teraz możemy łatwo kogoś stąd zabić. W ten sposób. Tutaj, tutaj dalej, no wiadomo, tu jest tunel. Tym można przejść. Tu jest bardzo często jest ta ścianka skanowana. I jeżeli usłyszą nas mm, kantyterroryści, to nas od razu zaczną skanować i tam praktycznie ucieczka jest dość trudna i dlatego często giniemy. Tutaj też to miejsce, tutaj jeżeli jesteśmy w terrorystach i wiemy, że ktoś jest na tym dachu albo tam w środku, albo, albo na przykład zniknął tutaj na dole, to możemy szybko wbiec po tych skrzynkach. O tutaj. Sprawdzić, jeżeli wiemy, że tam nikogo nie ma i wskoczyć na przykład, co jest, nie wiem, czy mi się teraz uda, i wskoczyć po prostu tutaj. I pozabijać ich tutaj, tam na dole na B S-ie i tutaj na tym, na balkonie. W sumie mapa jest bardzo, bardzo rozległa i dość trudno, trudno się mówi o rzeczach, które można na niej wykonać.
Ponieważ ich jest po prostu multum, nie wiadomo od czego zacząć, więc chaos w mojej małej może być po prostu tym spowodowany. Z takich właśnie trików to właśnie, to właśnie przed chwilą robiłem, że można właśnie tędy przejść i kogoś po prostu tutaj podsadzić na tamten dach, zamiast wchodzić po drabinie. To też jest przydatne naprawdę w rozgrywce. Dużo, naprawdę dużo. No cóż, z tego co pokazałem możecie wyciągnąć jakieś wnioski, może wam to pomóc, może wam, może wam sami, sami wysnuliście. Na pewno jest jeszcze dużo, dużo więcej miejsc, które powinienem pokazać, ale po prostu o nich zapomniałem. No nic, to w takim razie do usłyszenia i, i jeżeli wam się podobało, możecie dać komentarz albo coś, bo naprawdę się staramy, żeby że się podobało widzom. Dziękuję. Do widzenia.